Dogmaty, one stanowią w tym sensie fundament wiary, że one pokazują mi, kim jest Bóg, w którego wierzę, i mogę na to objawienie Boga odpowiedzieć aktem mojej wiary.
Mhm. Jest wiele dogmatów. Jakie możemy przywołać? Na przykład, co jest takim dogmatem w naszym Kościele?
Żeby użyć konkretnych przykładów. Prawda o tym, że wierzymy w jednego Boga, że jest jeden Bóg, ale w trzech osobach boskich. Ojciec, Syn, Duch Święty. Prawda o tym, że Jezus Chrystus, Syn Boży, druga osoba Trójcy Świętej, stał się człowiekiem. Prawda o tym, że Jezus Chrystus ma dwie natury, naturę boską i naturę ludzką w jednej osobie. Dogmatem naszej wiary jest niepokalane poczęcie Najświętszej Maryi Panny, to, że Maryja poczęła Bożego Syna za sprawą Ducha Świętego bez udziału mężczyzny, to, że została w niebo wzięta w, z duszą i ciałem. Dogmatami naszej wiary są te związane z sakramentami, chociażby z Eucharystią, że za sprawą działania Ducha Świętego w mszy świętej dokonuje się transsubstancjacja, czyli przeistoczenie chleba i wina, które stają się ciałem i krwią Chrystusa. Więc to chyba takie najczęściej spotykane.